Dobry wieczór Państwu. Nazywam się Oskar Jasiński. Witam serdecznie widzów telewizji Pograniczne. Jesteśmy właśnie po pięknym operetkowym koncercie, który nosi tytuł Świat mieni się setkami barw. Było cudownie, jak zwykle wspaniale w Kietrzu. Publiczność dopisała, nie zabrakło wspaniałych operetkowych przebojów, zarówno solowych, jak i duetów. Dziękujemy tym, którzy byli. Ci, którzy nie byli, mam nadzieję, że pojawią się następnym razem, a okazja będzie już, drodzy Państwo, wiosną. Zapraszamy już z tego miejsca teraz na wspaniałą operetkę Księżniczkę Czardasza Emericha Kalmana. Zagramy ją właśnie tu. Proszę wyglądać na afiszę, odwiedzać stronę i być z nami. Dziękujemy za to, że byliście dziś. Dziękujemy za oklaski i za wspaniałą atmosferę. Wszystkiego dobrego, kłaniamy się nisko i do następnego, do miłego.
Dumne cnoty strzegą, choć okazji do grzechu wciąż mają w słonecznej Hiszpanii. Każda za mąż wyjść chce. Lecz temperament podnosi je czasem, że aj, aj, aj.
Bo ich uroda o miłość aż prosi się, aj, aj, aj. Bo w Barcelonie zwyczajem jest flirt przy balkonie, by zdobyć kwiat, serenadę gra się pięć lat, serenadę gra się pięć lat. Bo w Barcelonie zwyczajem jest flirt przy balkonie, by zdobyć kwiat, serenadę gra się pięć lat, serenadę gra się pięć lat.